Ja chciałam się podzielić, w sumie to miała być pieśń, ale tak myślałam, że przeczytam po prostu dzisiaj. To tak, no, ten wiersz powstał no, w doświadczeniach też, które gdzieś tam się toczą i które były. Nie jestem wyrazić w stanie, jak cennym dla mnie stałeś się, Panie. Nie umiem nawet oddać Ci chwały za to, co dla mnie dokonałeś. Tyle cierpienia i hańby zniosłeś, a za to ratunek ludziom przyniosłeś. Niezrozumienie i wrogość były Twoim udziałem, a za to miłość nam okazałeś. Buntem i pychą Cię raniliśmy, a Ty choroby nasze nosiłeś. Nie umiem, Panie, tak kochać, nie umiem niesłusznych oskarżeń w cichości znosić, nie umiem przyjąć odrzucenia, nie umiem w pokorze znosić zadawane mi cierpienia. Tylko moja śmierć w Tobie może mnie taką uczynić, dać mi wolność, miłość i zdolność znieść to, co Ty dla mnie znosiłeś. Doświadczać Twych cierpień jest przywilejem i umieć odpłacić miłością za odrzucenie, móc przeżyć Twoją drogę na ziemi, aby zrozumieć wielkość Twojego poświęcenia. Dziękuję Ci, Panie.